Radio eM 107,6 FM. Rozmowa poranka.
Dziś 1 września, początek nowego roku szkolnego, więc nie kto inny jak śląski kurator oświaty, pani Urszula Bauer jest naszym gościem. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam wszystkich uczniów, nauczycieli i rodziców.
Wreszcie spotkają się w szkole, prawda? Bo przed wakacjami to trzeba było siedzieć w domu.
Dokładnie, bardzo uczniowie są stęsknieni za swoimi rówieśnikami, za nauczycielami, za szkołą w ogóle. Więc cieszę się, że w województwie śląskim szkoły w zdecydowanej większości, właściwie prawie wszystkie, ruszą z nauką stacjonarną od 1 września, od dziś.
Pani kurator, no właśnie, ruszą czy będą opóźnienia? Bo wiemy z informacji też z kuratorium, że pojedyncze szkoły, ale jednak nie zaczną stacjonarnie tak jak wszystkie inne. Ale rozumiem, że to można na palcach jednej ręki policzyć te przykłady.
Tak, dokładnie tak jest. Rzeczywiście będzie kilka takich sytuacji, w których rozpoczęcie roku szkolnego bądź nauka będzie w trybie innym niż stacjonarna zorganizowana, ale będzie to naprawdę bardzo niewielka liczba placówek.
Wiemy, że takie informacje napływają z Sosnowca na przykład, czy ze szkoły podstawowej w Rudzie Śląskiej. COVID jest przyczyną tego opóźnienia?
Tak, i tylko taka przyczyna może być. Mamy też kilka przypadków opóźnienia rozpoczęcia roku szkolnego z powodu przedłużającego się remontu, ale to też są jednostkowe sytuacje. Natomiast te, o których pan redaktor wspomniał, to są przypadki, kiedy rzeczywiście z powodu koronawirusa, z powodu pandemii i zagrożenia dla tego środowiska zdecydowano się na inną organizację roku szkolnego.
W Rudzie Śląskiej zdaje się całe grono pedagogiczne na kwarantannie.
Tak, zgadza się.
To oznacza w praktyce, że lekcje będą odbywać się zdalnie, czy że w ogóle się nie będą odbywać?
Nie, no nie mogą się nie odbywać w ogóle. Jest decyzja o zawieszeniu zajęć, ale też o tym, że będą te zajęcia odbywały się w sposób zdalny. Nauczyciele, którzy są na kwarantannie, mogą normalnie prowadzić zajęcia, chyba że stan zdrowia im na to nie pozwala. Ale wydaje się, że tutaj w tym przypadku nauczyciele będą prowadzić zajęcia zdalnie.
A spodziewa się pani, że w najbliższych dniach takich informacji będzie więcej o tym, że jednak trzeba odwlec w czasie zajęcia stacjonarne, bo pojawiły się zagrożenia?
W przypadku Rudy Śląskiej pewna niefrasobliwość tutaj zadecydowała, jednak
No to zdaje się w wielu przypadkach zakażeń tego lata to była niefrasobliwość, prawda?
tak, jednak nauczyciele spotykający się w pokoju nauczycielskim, spotykający się na radach, na tych radach pedagogicznych, powinni również stosować zasady rygorów sanitarnych, czyli jednak dystans między uczestnikami, ewentualnie maseczki.
No, zrezygnowanie z witania się takiego wylewnego czy podawania rąk.
Po długim czasie niewidzenia, zdaje się, <laughs> jest to trudne.
I jest to trudne, bo emocje biorą górę, ale zalecamy po prostu taką powściągliwość i odpowiedzialność nie tylko za siebie, ale za innych, bo tak jak na przykładzie Rudy Śląskiej możemy powiedzieć, że no, spowodowało to zawirowanie w funkcjonowaniu całej szkoły i 412 uczniów.
W ostatnich dniach przed 1 września w mediach jednak można było znaleźć często takie czarnowictwo, to znaczy informację, że musi dojść do masowych zakażeń w szkołach, bo nie sposób utrzymać będzie reżimu sanitarnego, zwłaszcza wśród dzieci, i że na razie się może stacjonarnie odbywać nauka, ale prędzej czy później, za miesiąc, dwa, już na pewno szkoły będą pozamykane.
Trudno tak naprawdę przewidzieć w 100%, jak będzie wyglądała ta sytuacja. No niemniej jednak prawie we wszystkich krajach Unii Europejskiej zajęcia szkolne prowadzone są w trybie stacjonarnym. Badania pokazują również, że ta transmisja pozioma między dziećmi ma nieco inną dynamikę niż między dorosłymi. Dzieci nabywają też bardzo szybko odporności. Zatem jakby możliwość zakażenia się w środowisku szkolnym będzie na pewno mniejsza niż w środowisku ludzi dorosłych.
Przede mną takie ulotki, które pani przyniosła, które mają w szkołach zawisnąć. Bezpieczny powrót do szkół. No i tutaj są dwie karty, 10 zasad dla ucznia i wskazówki dla rodzica. Znane chyba powszechnie. Masz gorączkę, kaszel lub inne objawy choroby, zostań w domu, często myj ręce, nie dotykaj oczu, ust i nosa, zrezygnuj z podawania ręki na powitanie i tak dalej. To dla ucznia. Uda się wśród dzieci, zwłaszcza młodszych, ale też trochę niefrasobliwej młodzieży utrzymać reżim. Kto będzie za to odpowiadać i czy nauczyciele się, mówiąc kolokwialnie, nie wykończą takim pilnowaniem młodych ludzi?
Pod koniec ubiegłego roku szkolnego funkcjonowały w tym reżimie sanitarnym, w tym rygorze sanitarnym żłobki i przedszkola. Nie spowodowało to nagłego wybuchu epidemii wśród przedszkolaków. Wydaje się, że starsi uczniowie, nawet ci siedmioletni, ale i starsi, jeśli będą dobrze poprowadzeni przez nauczycieli, jeśli te zasady omówi się z dziećmi, jeśli się je będzie stosowało i przestrzegało, wówczas jest duże prawdopodobieństwo, że rzeczywiście zagrożenie będzie zminimalizowane. Te wskazówki zarówno dla ucznia, jak i dla rodzica powinny być dostępne w każdej szkole, wisieć przy wejściu do szkoły, ale też mogą być rozesłane drogą elektroniczną, poprzez dzienniki elektroniczne. W każdej sali lekcyjnej powinny te zasady zostać wywieszone, tak żeby uczniowie mogli do nich często sięgać. Ale jak zwykle wszystko jest w rękach nauczycieli. Nauczyciele powinni z uczniami szczegółowo omówić regulaminy, które powstały na bazie wytycznych Głównego Inspektora Sanitarnego i Ministerstwa Zdrowia i Ministerstwa Edukacji Narodowej, a także na bazie 3 rozporządzeń, które będą regulowały funkcjonowanie szkoły. Takie regulaminy powstały. Dyrektorzy rzeczywiście z dużym zaangażowaniem i z takim rzetelnym podejściem stworzyli te regulaminy, dostosowując je do indywidualnej sytuacji każdej ze szkół. Teraz trzeba te regulaminy przełożyć na język ucznia i konsekwentnie.
A przestrzeganie się będzie przekładać na ocenę z zachowania?
Myślę, że jest taka potrzeba, żeby uczyć się odpowiedzialności wśród uczniów, żeby ta sytuacja, która jest groźna dla wielu osób dorosłych również, spowodowała, żeby dzieci jednak były przygotowywane do przestrzegania pewnych norm społecznych. I ten regulamin, te wytyczne możemy traktować jako pewne normy społeczne, do których powinniśmy się dostosować. Więc nie wiem, czy powinno to być od razu obwarowane karami, ale na pewno powinniśmy bardzo mocno wskazywać uczniom na to, że jest to norma społeczna, której powinniśmy przestrzegać.
Pani kurator, to zapytam teraz o to, czy nie ma pani obaw przed powrotem do ewentualnego nauczania zdalnego, ale z powodu poziomu nauki, bo wiemy, że, i tu wróćmy na chwilę do tego, co działo się przed wakacjami, wiemy, że szkoły różnie zareagowały. W zasadzie wszyscy mieli obowiązek prowadzić zajęcia szkolne, ale gdyby zapytać rodziców, to wiemy, że były szkoły, które zrobiły to no, bardzo dobrze, sporo się działo i były takie, gdzie uczniowie sami mówili, a raz na jakiś czas muszę się tylko tam zalogować. No i co teraz z rozliczeniem tamtego czasu, a przede wszystkim z przeciwdziałaniem takim praktykom ewentualnie w przyszłości?
Tamten czas to był czas zupełnie wyjątkowy. Wszyscy uczyliśmy się korzystania z komunikatorów, uczyliśmy się planowania pracy tak, aby wykorzystać dostępne materiały online. Na pewno tamta sytuacja nie może się powtórzyć. Dlatego będziemy też jako organ nadzoru nie, te sytuacje, w których zdalne nauczanie ograniczało się do przesyłania uczniom komunikatów przez Librusa lub drogą mailową, gdzie tego kontaktu no, naprawdę nie było.
Jako zdalne nauczanie w ogóle, czy jako tako właśnie... Mhm.
Więc ta sytuacja nie może się powtórzyć.
A rodzice upominali się o to w kuratorium, mówiąc, w tej szkole się niewiele dzieje?
Tak, upominali się. Mamy informacje, oczywiście rodzice nawet z takim wielkim żalem i z taką troską o całą tą sytuację dzwonili do nas. Myśmy pozbierali te informacje, mamy dane dotyczące tych szkół, w których nauka w sposób zdalny no, nie była prowadzona tak, jak powinna. W tej chwili nauczyliśmy się już funkcjonować w szkołach. Nauczyciele zdobyli te podstawowe umiejętności korzystania z komunikatorów, z wykorzystania zintegrowanej platformy edukacyjnej, więc będą mieli możliwość wykorzystania materiałów podczas nauki zdalnej, jeśli się taka zdarzy. A ponadto jeszcze chcę powiedzieć, że został opracowany taki praktyczny Poradnik, dobre praktyki dotyczące funkcjonowania szkół w trybie zdalnym lub w trybie hybrydowym. Jest to poradnik dostępny dla wszystkich nauczycieli w każdej szkole, dostępny na stronie Ministra Edukacji Narodowej. On jest stworzony na bazie tych wszystkich dobrych praktyk, które miały miejsce na zakończenie tamtego roku szkolnego, czy w końcówce ubiegłego roku szkolnego.
Czyli takie zebrane najlepsze z najlepszych?
Zebrane najlepsze z najlepszych, zderzone z przepisami tak, aby odpowiadały one normom prawnym. Warto z tego korzystać. W tym poradniku mamy nie tylko jak przeprowadzać lekcje z tych podstawowych przedmiotów, ale jak organizować pomoc psychologiczno-pedagogiczną, jak organizować zajęcia rewalidacyjne, czy zajęcia wczesnego wspomagania rozwoju dziecka. Warto do tego sięgnąć, tak aby nie powtórzyć tych błędów, które miały miejsce rzeczywiście w ubiegłym roku szkolnym. A my jako nadzór pedagogiczny będziemy starali się wspierać dyrektorów, będziemy starali się rozpowszechniać te dobre praktyki, a potem sprawdzać, czy one są rzeczywiście stosowane.
A jakieś szkoły, które szczególnie zasługiwałyby na pochwałę za ten poprzedni rok też są?
Oczywiście, że są i to nie są wcale duże szkoły. Ja będę niedługo miała taką pełną listę, ona będzie upubliczniona na stronie kuratorium. Będziemy tam również te dobre praktyki z naszego rejonu upowszechniać. Będę dzisiaj również na rozpoczęciu roku w małym liceum ogólnokształcącym, w którym ta nauka zdalna była rzeczywiście prowadzona na bardzo wysokim poziomie w Psarach.
To pani kurator, na pani ręce dla całego grona pedagogicznego i wszystkich pracowników szkół życzenia, żeby ten rok był spokojny, bezpieczny i owocny. Chyba tego trzeba życzyć.
Tak, życzmy sobie przede wszystkim spokoju, wzajemnego zaufania, ale też odpowiedzialności. Życzę nauczycielom, żeby czerpali radość ze swojej pracy, chociaż będzie ona niełatwa, rozwiązywania problemów tam, gdzie one się pojawią. Będziemy służyć pomocą, będziemy służyć radą, ale też będziemy pilnowali, żeby wszystko odbywało się jak należy. Uczniom życzę spokojnego, ale też pełnego sukcesów roku szkolnego.
Dziękuję bardzo. Urszula Bauer, Śląski Kurator Oświaty. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Rozmowa poranka. Radio eM 107,6 FM.